Trzeci już tydzień listopada nie pozwoli odpocząć od typowo jesiennej słoty. Ewa Kotlewska, witam bardzo serdecznie. Sprawdźmy szczegóły długoterminowej prognozy pogody. Przemieszczające się nad Skandynawią niże zapewnią nam nie tylko chwilami dość intensywne opady deszczu, ale również silny wiatr. Wiać szczególnie powinno w drugiej połowie tygodnia. Tymczasem jak na listopad będzie jeszcze dość ciepło. Początkowo nasze termometry wskażą nawet do 14 stopni. W kolejny weekend pogoda co prawda nieco się poprawi, ale niestety zacznie do nas napływać zimne skandynawskie powietrze. Taka sytuacja sprawi, że w najcieplejszym zakątku Polski termometry nie wskażą nawet 10 stopni, a w województwach północnych zobaczymy jedynie około 5 stopni. Uwaga, w tej części kraju w sobotni wieczór może spaść deszcz ze śniegiem i śnieg. Takie warunki atmosferyczne kierowcom na pewno bardzo przydadzą się dobre zimowe opony. Początek kolejnego tygodnia zapowiada się pod znakiem dużego kontrastu termicznego. Na południu Polski będzie najcieplej i tu termometry wskażą nieco poniżej 10 stopni. Tymczasem w województwach północnych zimne skandynawskie powietrze zapewni 3-4 stopniowy nocny mróz, a w dzień temperaturę powietrza około zera. Dopiero od środy, 25 listopada, nad Polskę nasuną się deszczowe niże wraz z frontami atmosferycznymi. Dzięki temu do Polski ponownie zacznie napływać łagodne powietrze z nad Atlantyku. Jak widać, pogoda stopniowo przygotowuje nas do nadejścia zimy, a ta nowa pora roku rozpocznie się u nas już 22 grudnia o godzinie 5:48. Dziękuję za uwagę. To wszystkie informacje o pogodzie. Do zobaczenia.